Witaj w przestrzeni Estetyczne Rozmowy Akademii Estetik. Miejsca, w którym profesjonaliści rynku beauty oraz medycyny estetycznej otrzymują najlepszą wiedzę z obszarów medycyna estetyczna, nowoczesna kosmetologia, zarządzanie biznesem beauty. Rozgość się wygodnie i posłuchaj naszych ekspertów. Po więcej informacji sięgaj codziennie w naszym świecie online w w w kropka akademia estetik kropka p l i sociale o tej samej nazwie. Do usłyszenia w wirtualnej przestrzeni. Magdalena Wójcik. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie.
Dzień dobry.
Madziu, <laughs> dzień dobry. Gościem e, tego podcastu, tego odcinka jest doktor Magdalena Pisula, lekarz medycyny estetycznej, dermatolog, właściciel kliniki e, na Wilanowie, butikowej kliniki w Zaciszu Wilanowa. Madziu, witam Cię bardzo serdecznie.
Ja również witam Cię, Madziu.
Mamy początek roku e, i myślę, że to jest taki dobry moment, żeby powiedzieć, co to będzie tym najważniejszym trendem w dwa tysiące dwudziestym trzecim w medycynie estetycznej, nie wiem, w kosmetologii takiej nowoczesnej. Jak ty swoim spojrzeniem, właśnie lekarza z dużym doświadczeniem, jak ty postrzegasz, co teraz będzie na fali?
No, aktualnie na fali są biostymulatory, bo to jest teraz takie hasło po prostu.
Czyli pierwsze. Mhm. Mhm.
I to jest taki tak naprawdę worek różnych zabiegów, różnych preparatów.
Mhm.
Nie do końca też um, czasem rozumiem to rozróżnienie, bo um, do tej pory, kiedy to hasło nie było, że tak powiem, tak popularne, no to do tych biostymulatorów zaliczały się takie substancje, które bardzo mocno pobudzały produkcję kolagenu.
Mhm. Mhm.
A teraz do tego worka są wrzucone również wszystkie substancje, które są mezoterapią. Wcześniej były nazywane mezoterapią, teraz są nazywane biostymulacją, bo po prostu jest taki trend, tak?
Mhm. Trend. Aha, rozumiem.
I ja tego do końca rozróżnienia nie rozumiem, ale, ale pacjentki nie chcą mezoterapii, one chcą biostymulator, tak?
<laughs> Okej. <laughs>
<laughs> I, i ja jakby też rozumiem jakby cały zamysł tego trendu, tak, że idziemy w to, żeby pobudzać naszą skórę do pracy, a nie ją gdzieś tam powiedzmy wypełniać, tylko pobudzać do takiej um, naturalnej jakby regeneracji.
Mhm. Tak.
I mhm.
Ja to sobie tak wyobrażam, że to jest takie, mm, że to jest takie coś, co, mm, nie wiem, na zasadzie jakiegoś takiego impulsu tym fibroblastom, na zasadzie pyk, a ona ha, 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 dobra, pracujemy.
Tak, i to tak, to tak, to tak rzeczywiście działa.
<laughs> Tak?
To tak rzeczywiście działa, bo ma pobudzić właśnie te fibroblasty, czyli nasze komórki w skórze, które produkują takie białka podporowe jak Elastyna i, i kolagen.
A, no proszę.
I one jakby, te fibroblasty się z, z wiekiem, z naszym wiekiem rozleniwiają i przestają pracować, więc te substancje tak naprawdę mają im dać takiego kopa, aby one pracowały cały czas na sto procent i, i jakby po, podbudowywały tą naszą skórę.
Mhm. Okej. Mhm.
I to jest bardzo fajny trend, no bo, no bo tak naprawdę wykorzystujemy te nasze, nasze tak naprawdę mechanizmy skórne do tego, żeby ta skóra się sama regenerowała.
Mhm.
I, i to jest jak najbardziej okej, no bo pozwala to na zachowanie takiego naturalnego wyglądu, bo ta skóra nie jest, chyba że jest przestymulowana, bo też tak może być, czyli jest na przykład za dużo tych stymulatorów, albo są bardzo wymieszane i ten fibroblast już jest po prostu przestymulowany i on produkuje bardzo.
Mhm. Okej. Okej. O tym to się w ogóle bardzo mało mówi, no nie?
Tak, tak i to...
A jakie są objawy przestymulowania?
Mhm. Mogą być na przykład, mogą być takie ziarniniaki, mo- może w ogóle ta skóra wyglądać już na przestymulowaną, czyli może być na przykład bardzo pogrubiona w jakichś miejscach, albo może być nadbudowana wręcz.
Mhm. Okej. Mhm.
I ja myślę, że to dopiero niestety mm, zaczną się problemy, ponieważ pacjentki niestety chodzą w różne miejsca, chodzą też do kosmetyczek, które te biostymulatory podają.
Zaczną. Mhm. Mhm.
Pacjentka potem przychodzi, zmienia gabinet, przychodzi, nie wie, co miała podane, nie wie kiedy, nie wie, co to był za preparat, nie jest w stanie takiej informacji uzyskać, a często jeżeli chodzi o te takie poważniejsze biostymulatory, to my nie możemy ich mieszać.
Tak. Mhm.
Albo możemy wykonać kolejny zabieg na przykład po dwóch, trzech latach od poprzedniego.
Mhm. A co jest poważnym biostymulatorem?
Dopiero... Mhm. Na pewno kwas polimlekowy, na pewno hydroksyapatyt wapnia i polikaprolakton.
Mhm.
To są takie trzy substancje, które są bardzo silnymi stymulatorami i one działają bardzo długo też w tej skórze.
Mhm. Okej. Mhm.
Więc jeżeli nałoży się jeden taki biostymulator na drugi, to ta reakcja tej skóry może być niekontrolowana.
Okej.
Jeżeli pacjentka na przykład też ma właśnie jakieś choroby autoimmunologiczne, to w ogóle może być jeszcze gorzej, tak?
Mhm.
Więc bardzo jest ważne to, żeby jednak te zabiegi wykonywać u lekarza, który jest w stanie odpowiednio zakwalifikować pacjenta, tak?
Mhm. Czyli tutaj tak naprawdę nie mówimy, że to są, że to są takie, e, leciutkie zabiegi, jak to mniej więcej tak trochę rynek, e, klasyfikuje.
Bezpieczeństwo. To są te preparaty takie właśnie...
No bo boimy się wypełniaczy, no bo wypełniacz, znaczy boimy się, ja w sensie takim, że już jest tyle tej edukacji dotyczącej tak, dlaczego lekarz ma podawać wypełniacz, dlaczego, em, nie powinien tego robić, nie może tego wykonywać kosmetolog.
Mhm.
I tu jest jakby bardzo, już ta wiedza jest bardzo długo przekazywana.
Ale z tymi biostyma-, to, biostymulatorami, ja nawet będąc w tej branży, no przecież mocno w środku, to takie miałam wrażenie, że no to jest takie mezo właśnie, takie fajniejsze mezo, o.
Mhm. No właśnie, właśnie dlatego to jest to, co powiedziałam na początku, że do tego worka, bo kiedyś jakby biostymulatorami nazywaliśmy te trzy substancje, które wymieniłam, które mają bardzo silne działanie, a teraz do tego samego worka zostały wrzucone też preparaty takie właśnie bardziej odżywiające skórę, preparaty do mezoterapii, preparaty, które się tam po y, krótkim czasie rozkładają.
Mhm. Mhm.
One też pobudzają jakby te fibroblasty, ale na pewno nie w takim silnym stopniu jak, jak, jak te silne biostymulatory.
Mhm.
Więc może to być pewien, pacjent może być trochę nie do końca rozumieć jakby samą to, jakby co, co, tą procedurę, którą ma wykonywaną, tak?
Mhm. Tak.
Bo może mieć właśnie przeświadczenie, że jest to preparat, który mu odżywi skórę, a może być na przykład, tak?
Mhm.
Tym bardziej, że teraz wchodzą też, weszło dużo takich preparatów hybrydowych, które zawierają i kwas hialuronowy, i kwas polimlekowy.
Mhm. A lubisz takie połączenie?
E, lubię, ale no musi być dobra kwalifikacja, tak?
Mhm.
Bo y, teraz jest jeszcze nowy preparat, który zawiera kwas hialuronowy i e, hydroksyapatyt wapnia w większym stężeniu, także, e, także no jest jakby, pojawia się bardzo dużo tych, tak, tak,
Mhm. Mhm. Czyli trend się pojawił, odpowiedź z rynku przyszła. No i za jakiś czas pewnie będzie to żniwo niekontrolowanych zabiegów.
tak, tak, więc to jest bardzo ważne, że jak na przykład pacjent wchodzi w jedną z tych takich silniejszych substancji, to już powinien być na tej substancji prowadzony.
Mhm.
Nie można zrobić, nie można tak samo zrobić na przykład kwasu polimlekowego, a na to położyć nici stymulujących, tak?
Mhm.
Bo to też już jest mieszanie tych, tych, tych substancji i z tego może się pojawić jakieś powikłanie.
Mhm.
Dlatego to jest bardzo ważne, żeby, żeby to robić.
Czyli tak sobie myślę, że te zabiegi, na, znaczy tak, na pewno produkty są bezpieczne, tylko właśnie trzeba wiedzieć, jak to zaplanować i ułożyć.
Tak, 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 tak.
No czyli mamy tak, pierwszy trend, te biostymulatory, o których sobie teraz porozmawiałyśmy. No i co jeszcze?
Na pewno e, bardzo teraz takim e, zabiegiem e, na topie, ale z obszaru high-tech, czyli sprzętów, jest radiofrekwencja mikroigłowa.
Mhm, mhm. Mhm.
I to uważam jest genialny zabieg, e, który daje bardzo naturalne efekty, bardzo fajnie poprawia jakość skóry, pogrubia tą skórę, stymuluje ją w taki mm, sposób, że nie jest dostarczana do tej skóry jakaś substancja, która jakby te fibroblasty tam stymuluje, tylko jest, jest, są, jest bodziec taki Kucie igłą i, i podgrzanie głębszych warstw skóry falą radiową.
Mhm. Tak, tak, tak. Mhm. Mhm.
Czyli jest to taki bardzo bezpieczny i, i naturalny zabieg, tak?
Mhm.
Bo podgrzewamy skórę, kujemy ją igiełką i po prostu igiełkami i ta skóra się regeneruje właśnie i się przebudowuje i, i powstaje nowy kolagen.
Tak. I się przebudowuje, no nie?
Także to na pewno jest fajny zabieg i bardzo dużo się go wykonuje i widzę, że dużo klinik, my mamy ten zabieg w swojej ofercie, ale widzę, że dużo klinik go rzeczywiście teraz wprowadza.
Mhm.
I słusznie, bo naprawdę jest, ma szerokie wskazania, jest bezpieczny, tak.
Tak. Bez, bo, i, ma, i daje efekty, no nie? I daje efekty.
I daje super efekty.
No i co jeszcze?
Co jeszcze? No to, co dla mnie jako dla dermatologa zawsze będzie trendem i ja to gdzieś też na to uczulam swoich pacjentów i, i im to, i ich uczę, że tak naprawdę najważniejsza jest jakby jakość skóry, czyli to ja wolę, żeby skóra miała, nie wiem, dwie czy trzy zmarszczki, ale żeby pięknie wyglądała bez make-upu, czyli żeby była jasna, rozjaśniona, odbijała światło, żeby spory były zwężone, naczynka pozamykane i nie było przebarwień, tak.
Mhm. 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 Tak. Ideał. <laughs>
I taka skóra, nawet jak są zmarszczki mimiczne, się zawsze obroni, bo zawsze będzie ładnie wyglądać.
Mhm.
A czasami te zabiegi są gdzieś tam spychane do takiego marginesu, ponieważ głównie pacjentki robią wypełniacze i, i botoks, i lekarze też to proponują.
Tak. Mhm.
No my jako dermatolodzy patrzymy na tą skórę troszeczkę inaczej i dla nas ważne są te, te detale, te takie drobne rzeczy i ja zawsze mówię, że ta praca z tą jakością skóry jest bardzo, bardzo ważna.
Mhm.
I, i jeżeli chodzi o zabiegi, no to na pewno wszystkie zabiegi złuszczające, mikronakuwanie skóry, lasery różne właśnie, czy naczyniowe, czy na przebarwienia.
Mhm. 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 Mhm.
I to właśnie ta praca z tą jakością skóry, z tym takim glow, że tak powiem, no to dla mnie jest, to jest w ogóle praca trudna, no bo to nie jest jeden zabieg nigdy, to jest, to, to jest jakaś tam jakiś plan zabiegowy, seria zabiegowa i na te efekty trzeba poczekać, plus jeszcze odpowiednia pielęgnacja w domu, ale i to jest taki maraton, a nie sprint niestety.
Mhm. Tak. Tak. Lubię to u ciebie, to powiedzenie. Ty właśnie je stosujesz często w komunikacji i ono jest bardzo fajne. Ja zresztą czasami jak prowadzę warsztaty i, i mam jakieś szkolenia albo gdzieś tam próbuję coś przetłumaczyć, to ja zawsze mówię o tobie, dokładnie jakby mówię kompletnie z imienia i nazwiska, że mówię, jest taka pani doktor Magdalena Pisula, która właśnie mówi, że zabiegi medycyny estetycznej warto, warto, żeby zrozumieć, że to jest maraton, a nie sprint.
Mhm. Mhm, mhm.
I to taki daje bardzo fajny, wizualny, tak, o, te, te obraz właśnie o co w tym wszystkim chodzi, no.
Obrazuje, tak. No. Tak, bo mamy, mamy takie zabiegi, które po prostu dają spektakularny e- efekt już teraz i mamy zdjęcie przed, po, tak, a zabiegi z jakością skóry Na te, na te efekty trzeba poczekać, ale warto, bo, no bo nic tak dobrze nie wygląda jak, jak pacjentka, która przy...
Tak. Trochę jak z aparatem do zębów, prawda?
No.
Przecież jak ktoś na przykład decyduje się na faktycznie jakieś, no stwierdza, dobrze, jestem gotowy, nie wiem, nie zrobiłam tego jako dziecko, bo dziecko jak byliśmy dziećmi, to się nie promowało ładnych zgryzów, ani w ogóle zębami się mało, mm, poza leczeniem e, jakiejś próchnicy, tak, to nikt się tam za bardzo nie zastanawiał.
Próchnicy. Mhm.
No i teraz y, jest tak, prawda? No nie wierzę, żeby ktoś y, y, miał z tyłu głowy, że można przy naszym uzębieniu coś osiągnąć w dwa miesiące. Jest to niemożliwe. To są czasami na kilka lat procedury, no nie?
Tak, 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 tak.
Na kilka lat, więc, więc też mi się wydaje, że to, to fajnie o tym gdzieś tam też sobie z tyłu głowy mieć. Ja to nawet mam takie, ostatnio powiedziałam do mojej znajomej, przemyślenia a propos zabiegów właśnie estetycznych, że jak się chyba przekracza tą magiczną czterdziestkę, to trzeba t- tak z tyłu głowy mieć, że to jest po prostu już wpisane no, w taki lifestyle, że tu nie ma co jakby powiedzieć sobie, o, zrobię teraz i już mam spokój. No to już nie będzie raczej, nie można tak podchodzić, że to jest już spokój.
No.
To trzeba tak też właśnie wiedzieć z tyłu głowy, że to już jest, zaplanować, wkalkulować, wycenić i bardzo się tego pilnować, no nie?
Tak, a ja też zawsze zachęcam w ogóle, żeby, żeby przyjść wcześniej. Nie na czterdzieste urodziny, ale wcześniej, bo włączyć tą pro...
Mhm. Znaczy to wtedy już jest taki, wiesz, to już jest taki lifestyle, że to już wiesz, że to trzeba zawsze coś tam z tyłu głowy mieć, że to zawsze w sezonie robię to, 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 no nie?
Tak, tak. To już trzeba. <chuckles> Tak. Mhm. Tak, ale, ale w ogóle tak już generalnie im wcześniej się zacznie wszystko, tym lepiej.
Mhm.
Bo jak mamy trzydzieści lat, to nam pracuje siedemdziesiąt procent fibroblastów, a jak mamy czterdzieści lat, to czterdzieści procent powiedzmy.
Mhm. To jest niesprawiedliwe.
<chuckles> No, ale mamy większą możliwość, jest co pobudzać, tak, no, także
<laughs> I to jest też duży plus, że w wieku czterdziestu lat statystycznie mamy więcej pieniędzy, żeby te fibroplasty pobudzać, <laughs> bo w wieku trzydziestu to może chyba tak się ta natura stwierdziła, że no nie, <laughs> trochę coś w tym może być, prawda?
to, te, to też, to, to swoją drogą. <chuckles> Się, tak. To jest <chuckles> Tak, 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 równowaga gdzieś się.
<laughs> Równowaga w przyrodzie musi się po prostu zgadzać, no nie?
No. No tak, ale też tak naprawdę nie zawsze, nie, nie jakby nie myślmy o medycynie estetycznej w kontekście po prostu em, tego, że to są tak bardzo drogie zabiegi.
<laughs>
Myślmy o tym, że, że naprawdę pójście raz w roku na serię peelingu medycznego naprawdę przynosi super efekty, a są to procedury niedrogie i, i takie też wprowadzające w to, w tą, ten cały...
Tak, tak, tak. Tak. Mhm.
Um...
No a powiedz mi, a z ustami właśnie, bo w tam, no może nie wiem, czy w tym roku, dwa dwadzieścia dwa to już może był taki Schyłek już tego trendu, no ale dwa dwadzieścia jeden na pewno, pomimo tego, że były maseczki, to ja mam wrażenie, że wtedy y, co drugie zdjęcie na Instagramie to były Russian Lips, a były maseczki, no nie?
Tak?
Więc generalnie y, ciekawa jestem, no jak ty myślisz teraz z tymi ustami? Dalej te, te Russian Lips będą funkcjonować, czy już się chyba nasyciliśmy płaskim efektem?
Mm, Myślę, że, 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 że na pewno jest grupa pacjentek, które, które, e, które lubią takie efekty i nawet są takie, którym to pasuje, tak?
Mhm. Mhm.
Ale, ale ja, ja z kolei ja dosyć dużo zabiegów e, modelowania ust wykonuję i ja nie mam takich pacjentek, które chcą mieć bardzo duże.
Tak, to masz naturalne bardzo efekty.
Tak, ja, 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 ja lubię takie efekty, w których nie widać, że usta są zrobione.
Mhm. Mhm.
Wyglądają ładniej, wyglądają na bardziej pełne, ale, ale nie widać, że, że, że zostały, że tak powiem, podkręcone.
Mhm. Tak.
Także ja lubię takie efekty i na taki, na, na taki efekt też jest bardzo dużo chętnych, tak?
Mhm.
W ogóle ta, ten trend będzie szedł w ten taki, moim zdaniem, idzie, w te takie bardziej właśnie naturalne efekty, żeby, żeby podkreślać to, co w pacjencie jest naj, pod, podkreślać atuty, maskować troszkę jakieś mankamenty, dbać o jakość tej skóry.
Mhm. Tak.
Chodzi o to, żeby pacjentka, powiedzmy, która ma lat sześćdziesiąt, wyglądała nawet na swoje sześćdziesiąt, ale żeby wyglądała na zadbaną, tak?
Mhm.
Na zadbaną sześćdziesiątkę albo na zadbaną pięćdziesiątkę, tak?
Mhm. Tak. Tak.
Bo nie chodzi o to, żeby pani wyglądała groteskowo i...
Tak. No, nie chodzi o to, żeby z czterdziestki zrobić dwudziestkę, prawda?
Bo tego się tak naprawdę nie da zrobić, tak?
Tak, tak, tak.
Ale, ale chodzi o to, żeby, żeby starzeć się wolniej, żeby ta skóra zawsze wyglądała właśnie na wypielęgnowaną, na zadbaną, na rozjaśnioną, żeby, żeby to, co mówię, żeby pacjentka się dobrze czuła bez make-upu.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ten trend idzie też w tą stronę, bo coraz więcej też lekarzy widzę, zaczyna, zaczyna myśleć o tej jakości skóry. Na pewno nam dermatologom jest łatwiej, no bo my wie, lepiej się po prostu na tym znamy, ale i też mamy konkretnego pacjenta, bo nasze pacjentki przychodzą właśnie po to, tak?
Mhm. Tak. Mhm.
Po to, bo wiedzą, że, że, że dla nich też to jest ważne i wiedzą, że taką usługę czy taki plan dostaną. I, ale ten trend się poszerza, także to jest budujące,
Prawda.
bo nie chodzi o to, żeby, żeby mieć, nie wiem, właśnie zrobiony botoks i, i wypełniacze i mieć po prostu full cover make-up, tak, żeby ukryć to, jak skóra naprawdę wygląda, tylko to, co już powtarzam, żeby dobrze wyglądała bez make-upu.
Tak, tak. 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 Żeby, żeby dobrze wyglądała bez make-upu, ale uważasz, że Y, jest to możliwe na przykład, żeby ładnie się skóra prezentowała w wieku właśnie na przykład tych czterdziestu, pięćdziesięciu lat bez, bez makijażu?
Tak. Ja sama niedługo będę miała czterdzieści.
O. Okej, dobrze, dobrze, to, to, to.
Więc można to wiadomo, oczywiście ja, ja mam większy, powiedzmy, mam dostęp do, do różnych rzeczy i sobie testuję i, i sprawdzam, więc ta moja skóra jest y, y, systematycznie, y, systematycznie o nią dbam, ale na pewno, tak jak mówię, no, jak pacjentka chce tą skórę poprawić, no to można to zrobić, ale często to wymaga troszeczkę więcej czasu i troszeczkę więcej wizyt i takiej współpracy właśnie też poza gabinetem, tak?
Mhm. Tak. Mhm. Tak. Mhm.
Czyli S P F.
No i też takie, tak, właśnie S P F, o tym miałam mówić, że takiego słuchania się, no nie?
No. Mhm. Tak.
E, żeby, no i też, wiesz, ja sobie też jeszcze myślę, że, y, to, co też chyba jest bardzo ważne, żeby też mieć świadomość, że czasami tak, no jest, mamy zabieg, mamy na przykład jeszcze do tego włączamy jakieś zabiegi, znaczy tak, zabieg es-, es-, medycyny estetycznej, zabieg kosmetologii, mamy do tego pielęgnację dobraną, em, i też czasami musi być przecież farmakologia normalnie dobrana, prawda?
Tak, tak, tak.
Że to nie jest tylko i wyłącznie, więc to tak naprawdę trzeba bardzo o tym myśleć kompleksowo, albo suplementy.
Mhm. E, tak, jedna to sprawa to są suplementy, ale druga sprawa to, to też jest trend, który wchodzi, czyli e, myślenie o takiej medycynie anti-aging, nie tylko w kontekście zabiegów na skórę, ale też w takiej um, suplementacji hormonalnej dla pacjentek.
Mhm. Mhm.
Czyli jest mowa o tym, żeby jednak nie dopuszczać do tego, żeby ta menopauza się objawiła wszystkimi możliwymi objawami, tylko te pacjentki, które mogą przyjmować hormonalną terapię zastępczą, żeby gdzieś tam z tej antykoncepcji przeszły płynnie w hormonalną terapię zastępczą, po to, żeby nie dopuścić do tego spadku estrogenów.
Mhm. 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 Mhm.
I no to, to, to powoduje, że ta skóra dłużej będzie wyglądać młodziej, tak?
Mhm.
Więc to, to jest taki trend, to, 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 to w ogóle dopiero raczkuje, tak?
Mhm.
Ale, ale myślę, że ta...
No to to będzie też fajnie uzupełniało tą całą filozofię slow medicine.
Mhm. Tak, tak i to jest...
Jakie to jest w ogóle, no po prostu w punkt.
Tak, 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 tak. I to ja myślę, że, że jeszcze więcej rzeczy się pojawi za jakiś czas, bo tak jak mówię, nie mówimy już...
No. Tak. Jak dobrze, że żyjemy w tych czasach, co?
Tak. No, do, no dobrze, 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 ale myślę, że nasze babcie, one w ogóle też nie myślały o, w kontekście swojego wyglądu tak jak my myślimy.
<laughs> Nie, no nie, tak, tak, to chyba było też trochę inaczej.
Tam, tak.
Aczkolwiek ja muszę powiedzieć, że nie wiem, no mam wrażenie, że od zarania dziejów, jak tak znowu sobie zobacz, sięgniemy wstecz, w ogóle historycznie, jakbyśmy się tak chcieli przenieść wehikułem, e, to mm, taką, taką właśnie kapsułą czasu, to zobacz, zawsze kobiety dbały o siebie na wszystkie możliwe sposoby.
Kleopatra kąpała się w mleku.
Mleku. E, Królowa Marysieńka spała w szesnastu stopniach właśnie, żeby tak, żeby tutaj właśnie w naszym pałacu na Wilanowie, przecież o tym takie są różne, różne publikacje, bo ją właśnie ona wiedziała, że zimno, e, to jest taki dla niej konik, który przedłuża jej młodość.
Tak? Tego nie wiedziałam. Mhm.
No i, e, i chyba, ja nie wiem, ja też myślę o mojej babci, e, która też bardzo dbała o siebie, właśnie zawsze o tym pamiętała, e, że chyba no, nawet jak nie było może możliwych aż takich rozwiązań, jak są dzisiaj, no bo umówmy się, no są spektakularne ym, i pewnie jeszcze będą bardziej, ym, no to i tak my zawsze, kurczę, chcemy fajnie wyglądać jako kobiety.
Mhm. Tak. Tak, ale też to się tyczy nawet mężczyzn.
Tak.
Ja mówię tak, zawsze powtarzam, bo czasem mam pacjentów właśnie z tego pokolenia takiego, które już nie myśli, że właśnie myśli czasem o sobie w kontekście zabiegu, jako że ma fanaberię, albo że to trochę, e, mm, trochę nie, że nie przystoi, nie wypada myśleć o sobie, bo trzeba myśleć o swoich wnukach.
Mhm. Że nie przystoi, nie wypada? Mhm. Tak.
To ja zawsze powtarzam, że każdy bez względu na płeć i wiek chce po prostu dobrze wyglądać, bo to wpływa na nasze dobre samopoczucie.
Oczywiście.
To jest system naczyń połączonych i tak.
Znaczy to wpływa na wszystko. Tutaj ja powiem od strony tej biznesowej.
Mhm.
Jak my się dobrze czujemy ze swoją skórą, ze swoim wyglądem, ze swoją twarzą, mm, to, y, w ogóle z takim wizerunkowym aspektem, to jesteśmy skuteczniejsi w biznesie. E, mamy zdecydowanie większą pewność w negocjacjach, w rozmowach, e, w, w każdym w ogóle kontakcie z drugim człowiekiem, który wymaga naszej aktywności, takiej postawy aktywnej. I mm, nasz dobre, takie no, dobre samopoczucie z samym sobą wpływa również w relacjach damsko-męskich. Przecież to jest gigantyczne, ojejku, no to nie ma, nie ma dwóch zdań.
Tak.
No ale przecież ty sama na pewno to wiesz, jako właśnie dermatolog, że wszelkie zaburzenia, czyli jakieś te atopowe zapalenia, takie poważne rzeczy, to one znowu tak blokują człowieka.
E, tak naprawdę jest cała taka, e, działka dermatologii, która się nazywa psychodermatologią i to jest, em, badanie wpływu tego, jak choroby takie, które widać na skórze, które są często stygmatyzujące, jak one wpływają na samopoczucie człowieka, powodując często nieraz depresję, stres.
Mhm. Mhm. Tak.
Ten stres powoduje, że jeszcze większe zaostrzenie i wpada się w takie, e, w takie po prostu zamknięte koło.
Tak. Jeszcze większe. Tak. Tak.
Także to, to, to jest bardzo ważne. Ja nawet, ja nawet nie wiedziałam, dopóki nie zaczęłam takich ankiet, em, dla pacjentów z łuszczycą, e, wypełniać z nimi, Że, to, że ta nasilona łuszczyca może tak wpływać na, mm, na samopoczucie, bo ktoś, kto nie ma takiej choroby, nawet jakby no nie myśli, tak?
Mhm. W ogóle nie myśli, tak, w ogóle o tym nie myślisz, dokładnie.
A to tacy pacjenci nie chodzą na basen, nie idą na plażę, nie chodzą na randki, bo boją się, bo boją się rozebrać.
Tak, tak.
Często takie zmiany są na przykład też na narządach płciowych, tak?
Mhm.
Więc nie trudniej im dostać pracę, jeżeli mają zmiany na rękach czy tam na twarzy, więc to jest w ogóle niewyobrażalny stres dla takich chorych osób.
Mhm. Mhm.
Ale to już jest, wiadomo, inny temat.
Tak, to już kiedyś zrobimy inny, najwyżej odcinek, no nie? Możemy taki zrobić. A jeszcze jakbyśmy wróciły, to wróćmy tak, <laughs> wróćmy do tych trendów dwa dwadzieścia trzy, mm, czyli, y, powiedzieliśmy o tej jakości skóry, prawda?
Mhm, mhm.
O takim naturalnym, ym, no i o tych ustach też zaczęłyśmy mówić.
Mhm. A, e, myślę, tak, myślę, że Russian Lips będą powoli odchodzić z trendów, ponieważ no wiemy, że, że po czasie te usta też, one czasem ładnie wyglądają, bez, jak są zrobione delikatnie, bo powiedzmy bezpośrednio po, ale po czasie lub po drugim, trzecim zabiegu te, ta śluzówka już jest tak rozciągnięta, że um, po prostu kwas się nie mieści w ustach i ulega migracji, czyli przechodzi w tą białą część wargi.
Mhm. Mhm. O proszę. Mm.
Ja bardzo dużo też rozpuszczam takich ust i czasem jest problem z tym, żeby je z powrotem jakby przywrócić do poprzedniego kształtu, bo niestety kwas hialuronowy może tak mocno tą śluzówkę ust rozciągnąć, że przy kolejnej próbie podania inną techniką tego kwasu hialuronowego, żeby te usta odbudować, to i tak ten, rush, ten taki shape, ten kształt tego Russian Lips wraca, bo te usta już były na tyle rozciągnięte i jakby...
Mhm. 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 Ojej. No to o tym się oczywiście nie mówi, no nie?
Mhm.
Jakby.
Znaczy to są, to są wiadomo, to są jakieś takie pojedyncze przypadki, tak, ale, ale przy takich mocno rozciągniętych ustach może się tak zdarzyć.
Tak. Tak, tak, tak. Mhm.
Także to też jest ważne, żeby, żeby, żeby tą metodę wybrać, sprawdzić, poczytać, obejrzeć, zapopytać, tak.
Mhm. Tak, sprawdzić, poczytać, no. Sociale są super, ja uważam, że to jest fajne, znaczy to jest dobre już, te rzeczy zresztą, ale zresztą nawet to nie ma co ocenić, czy są dobre, czy złe.
No.
To jest stały element, on się nie zmieni naszego już życia społecznego, e, ale być ostrożnym, no nie? To cały czas się tak mówi, jednak kurczę.
Tak, tak, tak. To, co ja jeszcze, ja jeszcze mogę taką też a propos, taką radę dać i co to też jest jakąś taką moją y, zasadą, że ja się nigdy nie rzucam na nowości na rynku.
Mm. Mhm.
Bo, y, bo y, warto generalnie sięgać po te technologie i te preparaty, które są dłużej z nami, które są sprawdzone, które są, które wiemy, że po czasie nie będzie jakichś właśnie problemów, czy jakichś dziwnych sytuacji, czy działań niepożądanych.
Mhm. Mhm.
Tak teraz jeszcze w kontekście tego, że zalewa rynek bardzo dużo nowych preparatów.
Mhm. Mhm.
To ja też jakby nie wprowadzam do swojego gabinetu tego, co, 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 co obserwuję sobie najpierw, jak ten preparat się przyjmuje na rynku, czy, czy, czy jeżeli się przyjmie, to wtedy ja go wprowadzam do swojego portfolio, ale nie testuję na własnych pacjentach.
Mhm. Obserwujesz sobie najpierw, tak? Mhm. Mhm. No i to jest, myślę, bardzo dobre zakończenie tego odcinka. Madziu, bardzo Ci dziękuję.
Ja również bardzo dziękuję.
E, bardzo dziękuję Państwu. Mamy nadzieję, że się to spodobało, to co, o czym porozmawiałyśmy, że jest to dla Państwa wartościowe. E, a jeżeli tak, no to na pewno będzie nam miło otrzymać jakiś feedback.
Tak, bardzo.
Pozdrawiamy serdecznie i dziękujemy bardzo za ten odcinek.
Dziękujemy.